Logos jako archetyp uniwersalnej mądrości. Stoicki logos, będący centralnym pojęciem filozofii stoickiej, był rozumiany jako wszechobecna zasada racjonalna, która kieruje wszechświatem i nadaje mu sens. Stoicy uważali, że logos jest jednocześnie transcendentny i immanentny, przenikając cały kosmos i każdego człowieka. Logos manifestuje się tu jako uniwersalna mądrość, która jest dostępna dla jednostki poprzez życie zgodne z naturą i racjonalnym porządkiem wszechświata. Jung w swojej teorii archetypów dostrzegał paralele między stoickim logosem a archetypem uniwersalnej mądrości. Archetypy, takie jak mędrzec czy jaźń, odzwierciedlają w psychice ludzkiej to, co stoicy przypisywali logosu na poziomie kosmicznym. Archetyp mędrca, który pojawia się w mitologiach, religiach i snach, pełni funkcję przewodnika, pomagając jednostce odkryć głębsze znaczenie swojego życia i zrozumieć swoje miejsce w większej całości. Podobnie stoicki logos prowadzi człowieka ku życiu w zgodzie z naturą i kosmicznym porządkiem. Jungowska koncepcja indywiduacji, czyli procesu psychologicznego rozwoju prowadzącego do osiągnięcia pełni, również nawiązuje do idei logosu. Indywiduacja wymaga harmonizacji przeciwieństw w psychice, takich jak świadomość i nieświadomość, duch i materia. Podobnie stoicy uważali, że życie w zgodzie z logosem polega na akceptacji przeciwieństw i dostrzeganiu ich roli w większym porządku kosmicznym. Jungowska jaźń jako archetyp pełni może być postrzegana jako psychologiczny odpowiednik stoickiego logosu, ponieważ symbolizuje jedność i harmonię, które są celem zarówno indywidualnego rozwoju, jak i kosmicznego porządku. Warto również zauważyć, że stoicka idea logosu znalazła swoje odbicie w jungowskiej analizie symboliki religijnej i mitologicznej. W chrześcijaństwie logos jest utożsamiany z Chrystusem jako wcielonym Słowem Bożym, co Jung interpretował jako archetypowe wyrażenie uniwersalnej mądrości i zbawczej roli ducha. Dla Junga symbole religijne, takie jak logos, były manifestacjami archetypów, które łączą jednostkę z uniwersalnymi wzorcami znaczenia i transcendencji.